Izabela Janachowska może pochwalić się życiem, o jakim większość może tylko pomarzyć. Współprowadząca Taniec z Gwiazdami jest dziś żoną milionera, prowadzi prężnie działający okołoślubny biznes i co kilka tygodni zalicza kolejne zagraniczne wakacje. Aktualnie Iza jest w Polsce. Czas upływa jej więc na publikowaniu na Instagramie kolejnych postów oraz wypadach do ulubionych stołecznych restauracji, które dokumentowane są przez czyhających fotoreporterów. Ostatnio jednak paparazzi nieoczekiwanie zauważyli ją nie w Warszawie, a w Sopocie. trzydziestopięciolatka sfotografowana została w okolicach tamtejszego mola. W nadmorskim mieście nie była sama. Towarzyszyła jej koleżanka, synek i jego niania. To właśnie ta ostatnia zajmowała się prawie trzyletnim Christopherem Alexandrem, gdy Janachowska urządzała sobie sesję zdjęciową na tle plaży i przeróżnych obiektów. Początkowo celebrytka prosiła o zdjęcia znajomą, jednak szybko stwierdziła, że samodzielne selfies wychodzą jej znacznie lepiej. Po pozowaniu, nierozstająca się ze smartfonem ekspertka od ślubów, wybrała się do restauracji, gdzie wrzuciła coś na ząb i uraczyła się kawą. Celebrytka nakarmiła także synka, z którym następnie spędziła chwilę na placu zabaw.